Yo, siemanko, ja jestem Mixa, w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać odcinek z Kacperrrlo, będzie 1 kontra 1 w koszykówkę oczywiście, będzie parę tych wyzwań. A właśnie, jeszcze ważne rzeczy, jeszcze ważne rzeczy. Dziękuję wam za tyle wyświetleń, w tyle gdzieś tu będzie screen. W miesiąc 200 wyświetleń, dziękuję wam za subskrypcje, które mamy, jest ich chyba 24, dokładnie tak jak tutaj pisało. I właśnie, co jeszcze bardzo ważna rzecz, tyle osób nas nie ogląda, nie subuje, więc ty co to oglądasz, a nie subujesz, przejdź do subskrypcji. Jest Kacperrrlo.
Siema.
I ogólnie masz zasadę tego 1 na 1 do 3 punktów.
W sumie nie wiem.
Ja mam piłkę, tak on stoi w polu, weź, chodź, chodź tu do pola.
No.
I po prostu jak dopóki nie wejdę tutaj na pole, jak piłka nie zrobi tak, to nie możemy atakować. Jak zrobię tak i tak, to już możemy mnie atakować, nie?
Na przykład.
I tak jak będziemy lecieć tutaj, tutaj, tutaj.
Aż do ślimaczka.
Dotąd jest pole, jakby można tak powiedzieć. Jak piłka wypadnie, to koniec. I tutaj jest koniec pola i tam i do tego kółka takiego. No co?
Do tej linii od kółka.
No kto zaczyna? Do trzech gramy oczywiście, tak? Do trzech.
Dobra, raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
Wygrałem.
Dobra, a może jakiś face to face na miniaturkę by było fajne, czy nie? Trzymasz już tego?
Znaczy możemy zrobić miniaturkę, jak ja skakuję na kosz i
Ale miniaturkę już mamy, chłopaki.
Dobra, robimy. No już to mamy.
możemy zrobić.
No to weź wyjście, aha, zaczynam, prawda? Ale ogólnie moim celem jest obronienie tej piłki. Jak ją złapię i to ja zaczynam. Ha, ha. Dobra, jest. Moja. Dobra.
Boli mnie palec.
Nie weszłem jeszcze, daj mi wejść. Ajajaj. Dobra. Nie wiem jak do niego podejść, dawno nie graliśmy. Jest trochę ciemno, ale... Haha. Dobra. Dobra, lecimy. A! O nie! O nie!
Mam ją. Trochę brudna, ale jest.
Nie ma.
Mogło być lepiej.
Nie wiem jak do niego podejść. Nie wiem co zrobić. Nie mam taktyki. No jak? Ja nie mam szans.
Muszę się uspokoić. Odpałem plan.
Przerwa.
Ogólnie teraz tak zrobić. Próbować rzucać trójki. Jak się odbije od kosza, to do niej lecę i dobijam. Potem wam pokażę, jak się nauczyłem wsada.
Dobry plan.
Bo już dotykam poręczy. Dobra, dawaj, dawaj. Ustaw dzisiaj z tą kamerą. Patrzcie, teraz na to, patrzcie.
It's a prank, bro.
<laughs> Ty gnoju. Ej! Aaaa! Trzeba uważać. No. 1-0. Wyśmiać się, wyśmiać.
No.
To jest ty. Się daje rady. Nie ma kondycji. Chłop mnie robi. Chłop mnie rucha w dupę.
To prawda.
Dobra. Raz, dwa, trzy.
1-1.
Trzeba patrzeć oczami! Tak agresywnie.
Agresywna gra. 2-1.
2-1.
Nie mam taktyki, zawsze miałem taktykę, ale nie mam. On już wie, co ja robię, jakie mam ruchy. Spróbuję trochę pomyśleć głową. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Co?
Faul. To był faul. Przepraszam.
<laughs> Żółta kartka.
Nie taranujesz! Ostatnio mi podrapał!
Przepraszam. Nie, kostką cię.
Rzut, mój rzut. Dawaj do piły. Nie możesz dobijać, nie?
Wiem, wiem.
2-2! S!
2-2. Ostatni punkt.
Dobra, widzowie, wierzcie we mnie. Ej no! Nic nie zrobiłem.
Kurwa.
Co to miało być?
Krew mi leci z palca.
No i.
Przegrałem. Widzimy się w kolejnym odcinku, siema.
Siemaneczko, z tej strony Kwiatek, tutaj dogrywam małą scenę, jest godzina 22, ja właśnie montuję filmik w niedzielę, wy to będziecie widzieć w poniedziałek, ale taka szybka informacja, chciałem podziękować Szczuro Kingowi za wypróbowanie naszego kanału mniej więcej. Dzięki Ci, ziomeczku, jesteś naprawdę super osobą, nie zmienię się. Link do jego kanału będziecie mieli w opisie, tutaj w karcie po prawej stronie, więc wbijajcie, dajcie subskrypcję, jeśli jeszcze nie daliście mu. I jeszcze raz Ci dzięki, mordeczko. No to widzimy się w poniedziałek, widzowie. Na razie.